Witajcie na kanale Buty Nie Grają. Ja jestem Patryk. Dzisiaj będziemy omawiać premiery zbliżające się w drugiej połowie listopada, czyli od dzisiaj, 16 listopada, do końca tego miesiąca. Omówimy najciekawsze premiery butów do koszykówki oraz retro Jordanów. Zanim zaczniemy, pamiętajcie zostawić subskrypcję, polubić ten film. Jeśli wasi znajomi planują zakup butów w najbliższym czasie, pamiętajcie im wspomnieć o tym kanale. Będę bardzo wdzięczny. Możecie go udostępnić. I lecimy. No co prawda w tym miesiącu jest odrobina biedy z butami, w szczególności do gry w tej drugiej połowie, bo pierwsza była świetna, w szczególności zasyp Kyrie. Tutaj jest jedna główna premiera i kilka takich mniejszych, biedniejszych. I tak, pierwszą premierą 19 listopada będą Shaqnosisy w kolaboracji z Hot Ones, kolorystyka Hot. Powiem Wam, że bardzo ciekawa alternatywa dla tych zwykłych czarno-białych. Takie nie za ciekawe, 120 dolarów. Tak samo 20 dzień później mamy Kamikadze dwójki, kolorystyka czarno-biała, którą no też raczej no nic ciekawego, no co mam powiedzieć, nie będę kłamał, no. 23 jest wpisana premiera, myślę, że wypuszczą wcześniej Kyrie 7 w czarno-białej wersji. No nie przemawiają to mnie za bardzo. 130 dolarów, u nas to jest 550 zł. Ej, teraz czuję się oszukany, bo Shaqnosisy też są, kosztują 550 zł u nas, a to jest 120 dolarów. Nike nas oszukuje. Kyrie jeszcze nie miałem na nogach, prawdopodobnie kiedy ten film wychodzi już mam, bo nagrywam to dzień wcześniej. Kyrie 7 w przyszłym tygodniu na kanale już będzie na pewno First Impression. No cóż, zobaczymy, jak te buty będą się sprawować. Oczywiście hype wśród dwunastolatków już jest rozpalony, ale to nie to jest najważniejszą premierą butów do koszykówki w tym miesiącu. Najważniejszą premierą są Kobe piątki Bruce Lee. I tak, mamy tutaj dwie kolorystyki. Tą klasyczną żółto-czarną. Oj byczku, tak. 180 dolarów. Bądź tą biało-czarną, też 180 dolarów. Oba w pełnej kolorystyce.
W pełnej rozmiarówce oczywiście i powiem wam, że na żadne kobiki nie byłem tak najarany. No, bardzo, bardzo, bardzo bym chciał. Może jakimś cudem ogarnę pieniądze, chociaż myślę, że nie i będę płakał, że nie mam kobików w piątek. No niestety, nie wszystko możemy mieć. Na szczęście jutro już na kanale zobaczycie First Impression z Jordanów 35. No a potem za tydzień Kyriki i potem już wszystko będzie raczej niespodziewajką. No i jeśli chodzi o premiery butów do koszykówki, to w tym miesiącu jest wszystko. Teraz zostają nam premiery retro Jordanków. Jeśli chodzi o retro Jordany, no to tak, dużo midów, o których mówić nie będę, bo szkoda mojego i waszego czasu. Pierwszą taką ciekawszą premierą, która ma w ogóle jakikolwiek sens, są Jordany trójki, Court Purple, za dużo R, a ja nie wymawiam R i to mnie bardzo boli. 21, jak wiemy, 190 dolarów, nie ma tutaj cudów. Jeśli chodzi o wygodę trójki, to topka. Naprawdę, mega wygodne buty. Wizualnie nie zawsze do mnie trafiają. Tak naprawdę Fire Redy na przykład. Fire Redy, no to jeszcze, ale tak to jakoś, no, to nie moje klimaty. Drugą premierą, 25, ja nie wiedziałem, że jest coś takiego jak Światowy Dzień Singla. Dzięki tej premierze już wiem. Jordany szóstki, Single Day, 210 dolarów, więc cena dość wysoka. 210 dolarów to będzie 900 zł około. No bardzo dziwna cena, oni zawsze puszczają za 200, 225, więc 210 specyficzna. Prawdopodobnie na apce już są, więc cena powinna tam też być. Już wam... A, nie ma ich na apce naszej polskiej, więc jeszcze nie wiemy. Ale no powiem wam, że do mnie to CW kompletnie nie przemawia. Ja zdecydowanie, jeśli chodzi o Jordany, czekam na dwie premiery, ale to w następnym odcinku. Potem 27 mamy jeszcze Jordany 1 Low Light Smoke Grey. Lowy jeszcze szanuję, powiem wam, a takie Smoke Grey każdy może sobie sfitować do czego chce. Może to nie do końca mój klimat, ale zawsze coś jest. 28 to jest najfajniejsza premiera tego miesiąca, czwórki Fire Redy. I to jest tak, żeby kupić w tym najbliższym przedziale czasowym wszystko co chcę, czyli ja bym chciał kobiki, te Fire Redy i jeszcze buty wychodzące 12 listopada, to trzeba wydać 3 koła w 2 tygodnie. Fire Redy, piękne buty, uwielbiam kolorystykę Fire Red we wszystkich, uwielbiam czwóreczki, to są kozackie buty, więc no Bardzo będzie mi szkoda, że ich nie będę miał, no ale nie wszystko mieć można oczywiście. No, jeśli chodzi o premiery butów, to już wszystko w tym miesiącu. No co prawda jest jeszcze 31 Black Metallic Gold, wersja OG, znaczy wersja high'ów jedynek, 170 dolarów, ale czy to jest but warty wspomnienia? Kto jeszcze jara się jedynkami? Mi to one już tak zbrzydły, że nie mogę na nie patrzeć. No, jeszcze raz pamiętajcie zostawić subskrypcję, polubić ten film, skomentować, które buty byście wy wzięli. Czy starczyłoby wam siana na wszystko, a jeśli tak, to możecie się nim podzielić, tam na dole jest link do Patronite'a. No i jest też również link do kanału na Discordzie, gdzie rozmawiamy o butach i z miłą chęcią każdy wam pomoże dobrać buty dla was. I buty na pozycję nie istnieją. Na razie.